Za nami znajdują się przeróżne wędki. Tomku, skoro zestaw już mamy, przypon mamy, kołowrotek wybrany, przejdźmy teraz do najważniejszej rzeczy, czyli jaka wędka do łowienia rzutu, jaka do markerowania, a jaka do nęcenia rakietą.
Słuchajcie, no może zaczniemy od, od markerowania. Ja do markera w tym momencie mamy tutaj zestaw, mamy wędkę Greys'a trzynastofuntową, typowo do, do markerowania. Co do markerów, wędka nie może być zbyt mocna. Wiadomo, marker to nie jest spomb. On tyle nie waży co spomb, nie potrzebujemy takiej mocy, żeby się aż tak załadował. Nawet wędki używane do łowienia tam trzy i pół lipsa w zupełności nam wystarczą. Optymalną taką do markera to jest takie cztery lipsy maksymalnie do, typowo do markera, bo to bo tak naprawdę cały zestaw nie waży więcej jak zestaw do rzutu, plus spławik, prawda? Spławik, który waży powiedzmy tam, nie wiem, z pięćdziesiąt gram. Mamy tutaj ciężarek, który waży około sto dwadzieścia do stu trzydziestu. Także nie musi być to zbyt mocny kij, ale kij, który nam odda ten rzut, bo yy, bardzo często zakładamy do markera, yy, zakładamy spomby, które są bardzo sztywne, potrzebują yy, wiele, yy, potrzebują mocy, żeby go załadować. Nie załadujemy spomba tak mocno jak markera. Spomb, wiadomo, to jest spomb plus cała gramatura waży około dwieście gram. E, przy rzucie on się załaduje wtedy, a markera nie załadujemy, dlatego do markera powinny być wędki nie tak mocne, trzy i pół lipsa, cztery w zupełności nam wystarczy. Są wędki typowo do, do markera, ja akurat używam teraz Greys'a. Zadowolony jestem naprawdę tym markerem, potrafię sondować nawet do, do stu sześćdziesięciu metrów, do, maksymalnie przy dobrych warunkach sto siedemdziesiąt metrów. Nie jest to dla mnie żaden problem, jeżeli chodzi o, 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 o marker. To jeżeli chodzi o marker, to Wam powiem potem o zestawie o plecionce.
Okej, Tomku, tak się wtrącę. Powiedziałeś o, o ciężarze wyrzutowym, czyli o lipsach. A powiedz mi odnośnie długości.
Tak.
Jaka powinna być według Ciebie długość takiej wędki do markerowania?
Jeżeli chodzi ogólnie o wędki do rzut, bo dla mnie, ja osobiście używam wszystkie trzynastofuntowe. Chodzi to
trzynaście funtów dla sprostowania to jest trzy dziewięćdziesiąt.
trzy dziewięćdziesiąt, tak, to są wędki o długości trzy dziewięćdziesiąt dokładnie, dwunastka to jest trzy sześćdziesiąt, tak jak mówisz, trzy dziewięćdziesiąt.
Żeby każdy wiedział.
Używam takich, chodzi o zasięg. dwunastofuntową też rzucimy daleko, to nie są wędki, że nie się nie, nie da rzucić, ale jest większe możliwości mamy, jeżeli chodzi o wyższych ludzi, jak dla mnie, są to trzynastofuntowe wędki. Niższy może mieć z tym problem człowiek, potrafi rzucać na taką samą odległość, ale krótszą wędkę. Chodzi o właśnie o kąt i przełożenie się tego potem na odległość rzutu. Tak to wygląda.
Okej, wędka do markera jest umówiona. Teraz jaka wędka do łowienia tak typowo rzutu?
Typowo rzutu. Tutaj mamy dwa rodzaje wędek, jeżeli chodzi. To akurat mamy wędki chameleony Orienta. Jest to wędka trzynastofuntowa, trzy i pół funta o akcji progresywnej, typowo szczytowej, ale przy holu ryby bardzo daje hol. Naprawdę kij pracuje. Jak będzie możliwość, jak będziemy wybierania, to, to sami zobaczycie. Jest to naprawdę bardzo szybki kij co do rzutów. Ja używam tego kija, na przykład to jest ten zestaw, jeden ze zestawów. trzy i pół, trzynaście, trzy i pół funta trzynastolipsowy, to jest jeden zestaw. Drugi, jaki używam, już wam pokażę, to jest Greys. To jest Greys, stary Greys X-Lite, trzy, trzynaście, trzy i pół funtowy, też o akcji typowo progresywnej, o akcji typowo szczytowej. Czym się różni ten kij od tamtego poprzedniego? Przede wszystkim przelotką pięćdziesiątką. Tu jest yy, czterdziestka, tu jest zamontowana pięćdziesiątka. Yy, czy jest różnica w odległości rzutów? Powiem szczerze, że jest, bo czemu? Wychodząc żyłka z kołowrotka, ze szpuli, robi bardzo duży owal. I bardzo często przy rzutach rzucamy, przelotka, żyłka nam się obija o przelotkę pierwszą. Oto pierwszą. Jest największy szum i jest najbardziej poobijana ze spodu. Na przykład jak łowimy dużo rzutu w brudnej wodzie, widzimy to potem przy rzucaniu, że ona jest bardzo brudna z przylotki spodu. Chodzi o ten kąt, z którego wychodzi, wychodzi bardzo szeroką parabolą. I im większa przelotka tutaj, tym jest lepiej. Czyli takie minimum dla mnie to jest pięćdziesiątka. Jeżeli łowię na bardzo dalekiej odległości. Jeżeli łowię tak powiedzmy do stu dwudziestu metrów, taka wędka w zupełności wystarczy nawet do stu trzydziestu, w zupełności da się nią rzucić. A jeżeli chodzi już dalej, żeby rzucić, to jednak żeby miało przelotkę to pięćdziesiątkę lub niektóre wędki, tak jak przy spombie, są też Orienta, są bez pierwszej przelotki, jak widzicie. Dopiero przelotki zaczynają się w drugim elemencie, w drugim segmencie. Jest to bez przelotki w pierwszym elemencie. Właśnie chodzi o ten wir, który o ten wychodzi, żyłka wychodzi z szerokim z tym szpulą, żeby jak najmniejszy był opór, bo tu jest tak naprawdę bardzo duży opór w pierwszej fazie lotu. Jak wychodzi żyłka, w pierwszej fazie, jak wychodzi dużo szpulą, tu jest największy opór. A im dalej lub im większa, tym jest większy opór i tym zarazem jest dalszy rzut.
Tomku, miałem Cię pytać, ale uprzedziłeś moje pytania. Miałem Cię spytać o odległość od kołowrotka do przelotki, ale to super wytłumaczyłeś właśnie na tym kiju, który trzymasz w ręce. Ale mam takie drugie pytanie. Czy prawda jest to, że im dłuższy dolnik, to się jakoś przekłada na dalekie rzuty?
Nieprawda. To już Wam tłumaczę. Już Wam tłumaczę. Z dolnikiem to jest taka historia, że dolnik zależy od rzucającego. Ten, który jest człowiek wysoki, typu jak ja, potrzebuje troszeczkę dłuższy dolnik, żeby nabrał mocy, żeby to załadować ten kij. A na przykład tak jak ty, Michale, nie potrzebujesz tak dużego dolnika, dla, dla ciebie to będzie krótszy, będzie to dla ciebie kłopot, żeby go tak załadować.
Krótszy.
Ty jesteś mniej, masz krótsze rączki i o to właśnie chodzi, że im człowiek wyższy ma dłuższe ręce, troszeczkę dłuższy. Nie może być zbyt długi, żebyś go jeszcze mógł załadować. Bo przede wszystkim, to Wam po, potem pokażę przy rzutach, że ludzie bardzo często rzucają ręką, którą trzymają tutaj. To jest podstawowy błąd w rzutach. Ręka, która ładuje kij, to jest ta, która ciągnie tutaj. To jest bardzo ważne. Dlatego co do y, odległości dolnika, nie może być zbyt krótki, jeżeli chodzi o dla mnie o wyższych ludzi. Jeżeli chodzi o niższych, krótszy jak najbardziej, żebyś mógł go sobie swobodnie trzymać.
Czyli krótko mówiąc, długość dolnika trzeba dopasować do wzrostu łowiącego przede wszystkim.
Do siebie. Tak, dokładnie, dokładnie, oczywiście. Słuchajcie, co do jeszcze do wędki do rzutów, powiem Wam jeszcze taką jedną rzecz, którą jeżeli wybieram wędkę, pasuje mi akcja i tak dalej. Jeszcze jeden bardzo ważny czynnik, czyli dolnik. Chodzi tak, jak Michał się zapytał wcześniej o długość dolnika, czy to ma znaczenie. Zawsze dobieram dolnik, który będzie mi troszeczkę krótszy jak moje ramię, żeby miał troszeczkę zapasu. Czemu? Potem się to przekłada na, na rzut. Dlatego ten dolnik właśnie do, powinien być dopasowany pod każdego. Tak jak właśnie mówię, ja mam troszeczkę tego, tak jak Michał teraz przyjdę.
Widzicie, typowa wędka do rzutu, tak? Dla Tomka jest ok, ja jestem trochę niższy i jak widzicie, dla mnie ta wędka no, no nie jest dobra, bo trochę jest za długa, nie? Ja powinienem mieć ten dolnik właśnie trochę krótszy.
Tak. Dokładnie.
Dlatego warto wędkę nie kupować w ciemno, tylko przede wszystkim przed zakupem wziąć ją, że tak powiem, do łapy, przetestować sobie, przymierzyć i wtedy kupić dobrą wędkę, a nie kupować jej w ciemno.
Dokładnie. Bardzo często kupując wędki sugerujecie się czyjąś, czyimiś opiniami. Słuchajcie, ja na przykład lubię wędki, jeżeli chodzi o rzut, szybkie wędki. To są o akcji progresywnej, o akcji typowo szczytowej, szybkie wędki. W takiej wędce od razu inaczej wygląda rzut. Bo, bo przykładowo nie mam wędek tych tutaj przy sobie. Orienty Bestie są to wędki typowo paraboliczne. I w tą wędkę, jak ja to mówię, w tej wędce nie strzelasz, nie szarpiesz, tylko ciągniesz. Łagodniej. I ona ci zrobi tą samą odległość, co tą wędką, tylko tu potrzebujesz szybki, szybki i mocny.
Pierwsze uderzenie, szybkie i mocne, a przy parabolicznej potrzebujesz takie jakby wolne pociągnięcie, ale stałe. Tym się różni właśnie wędka o akcji typowo parabolicznej, a szczytowej akcji progresywnej. To jest też bardzo ważne i taką wędkę każdy powinien wziąć do ręki wcześniej, wyczuć ją, czy ona mu pasuje, złapać za, za końcówkę, zgiąć, czy ona mu pasuje w ręce, bo bardzo często kupujecie właśnie wędki czyjś opinię. Każdy jest z nas inny, każdy potrzebuje czegoś innego. Mówię, ja potrzebuję wędki szybkie, o akcji typowo szczytowej. Fakt, że tymi wędkami, jeżeli chodzi o odległości bardzo dalekie, tam powyżej stu pięćdziesięciu metra, tą wędką dalej rzucimy. Ale mówię, mówiąc na tych odległościach powiedzmy tam sto, sto dwadzieścia, sto trzydzieści metrów, rzucimy i taką wędką o akcji progresywnej i o akcji parabolicznej, tylko mówię, trzeba dobrać wędkę pod siebie, typowo pod, pod danego człowieka.
Tak do sprostowania. Tomek Wam wspomniał dwie akcje wędek. Paraboliczna, czyli wędka, gdzie pracuje cały kij od początku, a progresywna, czyli pracuje ostatnia partia, czy tak zwana szczytówka, akcja szczytowa.
Tak. Tak, dokładnie. Dokładnie, sam szczyt. Są jeszcze semiparabo-, semiparaboliczne. Nie mam takowych tutaj wędek teraz, ale mówię, wędkę typowo dobrać pod siebie, bo jeszcze kolejna sprawa, potem to opowiem przy holu. Wspomniałem Wam wcześniej o szybkim hamulcu. U wędkach progresywnych o akcji typowo szczytowej powinny być właśnie szybkie hamulce ze względu na to, że to są sztywne kije. One są bardzo szybkie, one bardzo szybko y, zatrzymują po, po rzucie, oddają rzut w pełności, ale są potem bardzo sztywne. Chociaż na przykład w porównaniu greys to jest trzynaście trzy i pół, a porównam Wam Chameleona, który jest taki sam, zobaczycie sami potem przy holu ryby, jak pracuje jeden, a drugi. Jaka jest różnica, choć takie same teoretycznie mają parametry, a jaka jest różnica przy holu ryby. Jeszcze jedną różnicą, jeżeli chodzi o wędki, między porównaniem tych a tych wędek, tu są przelotki typu Fuji. Nie wiem, czy dobrze powiem, jeżeli do, nie wiem, czy dobrze pamiętam, to są eski wykrzywione pod kątem. Co jest bardzo ważne w tych przelotkach, szczególnie dla mnie w szczytowej przelotce, że jest szeroki pierścień, uchwyt. Co jest bardzo ważne, praktycznie w tych wędkach się na końcówce nie pląta. Jak przy zwykłych, właśnie Wam to pokażemy potem przy, tam przy Greysach, mamy zwykły uchwyt, nie jest ten szeroki. Jak wychodzi właśnie w tą parabolą, wychodzi żyłka, bardzo często się właśnie plątała w tamtych na zwykłych. W tych są tak skonstruowane przelotki, że już to się nie dzieje. Taki niuans, ale tak naprawdę bardzo ważny, bo bardzo często się stresujemy, że nam się plątały właśnie, jak nam się żyłka skręcała, czy, czy tak dalej. Przy dużych, jak dużo razy rzucamy, następuje skręcenie żyłki. I bardzo często właśnie oplątywała się o szczytówkę. Zastosowanie takich przelotek, czyli tych krzywych, one powoduje to, że żyłka nam się już nie, tak jakby się ślizgała już potem. Nie ma prawa się tego zaplątać. Wychodzi łagodnie po, po przelotce.